Tak. A tu proszę nagranie. Trafił do niewoli rosyjski granatnik Witalij Trofimow. Mówi, że dowództwo poniża putinowskich żołnierzy. Z zabezpieczeniem mają problem. Stan psychologiczny żołnierzy pozostawia wiele do życzenia. Okej, no to potłumaczymy teraz. Moment, ja to tak może zrobię.
Представься.
Proszę się przedstawić. Jestem Trofimow Witalij Wiktorowicz.
То есть 43-я мотострелковая бригада.
43. Zmotoryzowana strzelecka brygada.
Но когда мы приехали на Украину,
Gdy przyjechaliśmy na Ukrainę,
нам сказали, что мы уже не мотострелковая бригада,
powiedzieli nam w tym momencie, że my już nie jesteśmy zmotoryzowaną brygadą strzelecką.
просто стрелки, поскольку у нас техники нет никакой.
Dlatego, że my nie mamy sprzętu i...
Что у тебя с лицом?
Co ty masz z twarzą?
Лицо, это командиры наши добросовестные, у меня командир роты напился, выступил, в общем, ему что-то не понравилось мне.
Twarz? Dowództwo mnie tak potraktowało.
Наши добросовестные, у меня командир роты напился, выступил,
Moment. Dowódca roty u nas, dowódca kompanii napił się i ja się jakby spotkał mnie i mu się coś nie spodobało we mnie.
ему что-то не понравилось мне. У нас бывает всегда так, ладно.
I zaczął...
Почему ты не в форме ВСРФ?
No i pobił go. Dlaczego nie masz munduru Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej?
Форму не выдают, формы нету, форму покупаем сами.
Mundur, my nie dostajemy mundurów, musimy sami kupować mundury.
Также по поводу бронежилетов, касок,
Tak samo jest z kamizelkami, z hełmami.
тоже сказали покупать самим.
Też nam powiedzieli, żebyśmy to sami kupowali.
Нету почти ничего.
My nie mamy prawie nic.
Понятно. Что ты думаешь о своих командирах?
Jasne. Co myślisz o swoim dowództwie?
Херовые командиры, суки командиры, которые постоянно загоняют в такие места, где, блядь, ничего не продумано, ничего не спланировано.
Słabe mamy dowództwo. Cały czas wrzucają nas do takich miejsc, gdzie nic nie zostało przemyślane, nic nie zostało zaplanowane, nic konkretnego.
Во-вторых, снимают, блядь, нас на видео, унижают
Poniżają nas, nagrywają nas.
то, что обещают эти видео отправить
Obiecują, że wyślą te nagrania tam do sieci społecznościowych i...
да, слушать их.
А что за видео?
A jakie nagrania?
Ну, в плане того, что даже готовить резиновую трубу, то есть облизывать, сосать надо.
No oprócz tego, że... Nic nie słyszę, co on mówi, co ich...
Трубу, то есть облизывать, сосать надо.
Coś... Czyli zmuszają nas do lizania rury,
Голову заставляют писать.
ssania...
Ну, Всякое бывало, всякое.
Zmuszają nas do tańczenia, czy coś takiego. No takie tam.
Тебя тоже снимали?
Нет, меня снимали, но мне еще как-то повезло.
Ciebie też tak nagrywali? Nie. Mnie nie nagrywali, ja miałem szczęście, mówi. Lizać rurę.